Witajcie kochani w dzisiejszym filmiku. Dzisiaj w końcu przychodzę do Was z filmem paznokciowym, bowiem dawno nie było go na kanale. I postanowiłam, jak już mogliście zobaczyć w zapowiedzi na Facebooku, że zrobię dla Was takie porównanie produktów, które zrobiły dość dużą furorę ostatnio. Są to dwa produkty. Mirror Powder, o, tak żeby dobrze było widać je w kamerze. Mirror Powder od firmy Nails Company oraz Metal Manix Multi Chrome od firmy Indigo. No i tak, mam tutaj dwa proszki. Do tych proszków potrzebny jest jeszcze top. Top, no najlepiej hybrydowy, bowiem na hybrydę będę nakładać, nie na żel, oba proszki. Dlatego mam w zestawie od marki Indigo top hybrydowy Dry Top o wielkości 5 ml oraz mam od firmy Nails Company Top Coat, również nie pozostawiający warstwy dyspersyjnej, bowiem ten proszek wymaga właśnie takiego topu. Ten ma pojemność 6 ml. Jeżeli chodzi o same ceny produktów, bo to pewnie Was interesuje najbardziej, to tak. Ten top od Nails Company kosztuje 35 zł, 6 ml tego topu, a Mirror Powder kosztuje 25 zł. Czyli razem cena takiego zestawu to jest po prostu 60 zł, tak? Jeżeli chodzi o firmę Indigo, to Metal Manix Multi Chrome również jest w cenie 25 zł. Dry Top jest w cenie 29 zł 5 ml, ale jeżeli byście chcieli większy ten top, to jest 10 ml w cenie 55 zł. Ale mój zestaw 5 ml wyniósł mnie 54 zł, czyli 6 zł mniej niż u firmy konkurencyjnej. Co tu dużo mówić, topy mogę odłożyć na razie na bok, będą nam one potrzebne później. A jeżeli chodzi o samo opakowanie produktu, to tutaj na opakowaniu produktu nie jest napisane, ile gram produktu jest zawarte w opakowaniu. Na stronie producenta również takiej informacji nie znalazłam. Po otwarciu opakowań, tak w ogóle wydaje mi się, że opakowanie od Metal Manix Multi Chrome jest troszeczkę większe. Może być po prostu grubsze opakowanie, większe jakby to plastikowe pudełeczko, w którym znajduje się proszek. Ciężko to stwierdzić, ale jak zaglądamy do środka, to tego proszku też w produkcie Metal Manix jest więcej.
Oba proszki są srebrne. Na pierwszy rzut oka wyglądają identycznie. A jak się sprawdzają przy ich zastosowaniu, to zaraz postaram się Wam pokazać. Siedziałam ostatnio i przygotowałam dla Was do filmiku takie wzorniki. Tutaj mam podpisane, tutaj jest Mirror Powder, a tu jest Metal Manix. Użyłam dokładnie tych samych kolorów w obu przypadkach. Czyli mamy tutaj czarny, biały, czerwony, fioletowy, zielony, zielony neonowy i taki też neonowy, brzoskwiniowy odcień. Ten brzoskwiniowy odcień to jest lakier w pędzel, to jest lakier, <laughs> mówię, to jest żel w pędzelku od marki Indigo. Nie jest to hybryda. No i tak prezentują się oba produkty. Myślę, że wyglądają niemalże identycznie. Tak na pierwszy rzut oka <laughs> ciężko mi je od siebie odróżnić, patrząc na ten wzornik. Oba ładnie nabłyszczają i kolorowe odcienie, i srebro. Jedyne co, to jestem zawiedziona trochę odcieniem czarnym. Myślałam, że będzie bardziej spektakularnie prezentował się na czerni, a jakoś nie do końca mnie przekonuje, jak on się prezentuje na tej czerni. Na kolorach za to i na odcieniu białym wygląda bardzo, bardzo ładnie. Ale żeby trochę poeksperymentowałam, można powiedzieć, z tymi lakierami wcześniej, z tymi proszkami wcześniej, <laughs> lakierami. I tutaj trochę się bawiłam, właśnie próbując, patrząc jak będą wychodzić różne efekty na tym, jak go wcierać, testując sobie jakby te produkty. I między innymi zrobiłam to, użyłam obu proszków. Tutaj jest Metal Manix, tutaj jest Mirror Powder. Na topie zostawiającym warstwę dyspersyjną i no jak widzicie na warstwie dyspersyjnej nie wygląda to tak uroczo. Powiedziałabym nawet, że wygląda to jak taki mało spektakularny brokat. Za to właśnie, bo tutaj obok już macie ten proszek wtarty w top bez warstwy dyspersyjnej i wygląda on zdecydowanie inaczej niż jak użyjemy na takim zwykłym topie. Tak myślę, że po takiej krótkiej, wstępnej prezentacji, jak on tam wygląda na tych paznokciach, jeszcze pokażę Wam raz te wzorniki do kamery. Myślę, że możemy po prostu zabrać się za używanie tego produktu. Ja użyję, nie wiem czego użyję.
Myślę, że może tego Indigo, tego Metal Manix użyję po prostu, bo jest go więcej w opakowaniu i nie wiem, jakoś tak. Po prostu, a ten z Nails Company pokażę Wam później, porównując na paznokciach mojej mamy, której zrobię tym proszkiem również paznokcie później. No to myślę, że możemy zacząć filmik. Oba produkty wciera się identycznie w paznokcie, także nie będzie tutaj żadnej różnicy pomiędzy stosowaniem jednego a drugiego. Teraz jak już mam biały lakier nałożony i utwardzony, to mogę przejść do takiego mojego sposobu nakładania tego produktu, bowiem jest to trochę inny sposób niż producent zaleca. Tak jak wspomniałam, po pierwsze, nie mam tej pacynki. Próbowałam pacynką do cieni, ale nie wyglądało to zbyt dobrze, bo ta pacynka ma wbudowany jakby taki... W środku tej gąbeczki znajduje się kawałek plastiku. Jak przypadkiem zahaczymy nim o paznokieć, to powstają nam takie starte kreski tego produktu na paznokciu. Dlatego pacynka do powiek wyjęta z cieni się nie sprawdziła. I teraz tak, wracając do mojego sposobu. Ja tą warstwę dyspersyjną, tą lepką warstwę, przemyję cleanerem. Przemyję cleanerem przed nałożeniem topu bez tej warstwy z Indigo, dlatego, bo jak robiłam sobie próby na wzorniku, to bez przemycia tej warstwy gorzej mi się później produkt nakładał. Może się z tą warstwą dyspersyjną trochę ten produkt mieszać i jest bardziej lepki przez to, że źle się wsmarowywało i robił mi takie trochę drobinki brokatu na paznokciu, a przecież nie o to chodzi. Więc ja przemyję sobie cleanerem i dopiero teraz na przemyte zacznę nakładać ten produkt Dry Top Super Shine, a następnie utwardzę go pod lampą. Przy nakładaniu topu pilnujcie, żeby przypadkiem nie zrobił Wam się jakiś bąbelek czy coś takiego, bo ten pyłek podkreśli po prostu każdą wypukłość na paznokciu. Będzie ją widać 5 razy bardziej niż normalnie.
Teraz jak już top mam dokładnie utwardzony, to mogę zabrać się za proszek. Ja go będę wsmarowywać dokładnie tak, jak wsmarowuje się efekt syrenki. Pamiętajcie o tym, czyli opuszką palca. Pamiętajcie o tym, żeby opuszka palca również nie była ubrudzona od jakiegoś lepkiego topu albo czegoś. I teraz nabieram sobie produkt i wsmarowuję go w paznokieć. Bardzo dokładnie, nie zapominając o brzegach, żeby nie zostały nam takie białe czy jakieś tam kolorowe, jak będziecie chcieli zrobić obwolutki. No i brzegi wymiatam sobie pyłek, żeby później nie utwardził mi się i nie wyglądał dziwnie stopem. I tak wygląda paznokieć z nałożonym produktem. Mam takie wrażenie, że przed nałożeniem topu wygląda to jakoś lepiej. Bardziej się błyszczy chyba. No ale dobra, pomijając ten fakt, nakładam na następny paznokieć. I tak błyszczące paznokcie z wtartym już produktem możemy po prostu przesmarować topem. Topu użyję z Neonail, dlatego, bo przy próbach już go po prostu ubrudziłam i on ma w sobie delikatne drobinki, więc nie chcę brudzić następnego topu, dlatego użyję dokładnie tego. I paznokcie są utwardzone. Jeżeli chodzi o nakładanie topu, to proponowałabym nałożyć dwie warstwy topu i oczywiście dokładnie pokryć tym topem brzegi, bo obawiam się, że zwracając uwagę na to, że to jest produkt, który nie jestem przekonana, czy aż tak idealnie jak hybryda z hybrydą łączy się z hybrydą, top po prostu nie będzie nam przy jednej warstwie odchodził. Teraz możemy przemyć cleanerem. Tak przynajmniej działo się w przypadku efektu syrenki. Mnie też się to zdarzyło, więc tak myślę, że przy tym produkcie również powinny być dwie warstwy topu. Można przemyć cleanerem i najlepiej po prostu umyć dłonie, bo ten pyłek jest wszędzie. Jego ciężko jest domyć samym cleanerem. Ja mam całe dłonie w tym produkcie, więc ja przemyję cleanerem, umyję ręce i no i zaraz jestem. Będziemy sobie podsumowywać i jeszcze pokazywać produkt od Nails Company jako następny. Teraz możemy zacząć się bawić pyłkiem z Nails Company. Tym razem mam bazę żelową, nie hybrydową. Ten produkt to jest żel marki Indigo.
Przemyję go sobie, jest już nałożony, utwardzony, żeby nie przedłużać po prostu początku i nie sprawiać, aby ten filmik trwał 20 minut. I mogę na to nałożyć sobie top coat z Nails Company. Jak już top jest utwardzony, to możemy zabrać się za Mirror Powder. I mam taki plan na wstępie, że w 3 paznokcie wsmaruję ten Mirror Powder, a w jeden paznokieć wsmarujemy pyłek z Indigo. Tak dla porównania. I w ten jeden paznokieć smaruję pyłek z Indigo. Tak na pierwszy rzut oka, jakbym miała porównać do siebie dwa produkty między tym a tym paznokciem, to praktycznie niczym się nie różnią. Wyglądają niemalże identycznie. Mam wrażenie, że Metal Manix jest trochę delikatniejszy, jak nakładamy go na kolory. Poza tym, to znaczy bardziej przebija jakby kolor, bardziej widać kolor. No tak to tyle, tak na dobrą sprawę i użyję tego samego topu na wykończenie paznokci. I tak na dobrą sprawę paznokcie i mojej mamy są już zrobione. Szczerze, nawet nie widać, że inny paznokieć jest innym produktem, więc to jest takie potwierdzenie tego, że produkty wyglądają niemalże identycznie. Pokażę je jeszcze raz tutaj do kamery i jeden, i drugi proszek. No i resztę oceny produktów pozostawiam Wam. To by było na tyle, kochani, z dzisiejszego filmiku. Ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia. Do następnego.
A, dobra, jeszcze taka szybka sprawa na koniec, bo bardzo dużo z Was pyta, jakiej lampy używam. Używałam lampy 9 W LED z Semilac. Po kilku miesiącach mi się popsuła, poszła do reklamacji. Następna po kilku miesiącach też mi się popsuła, więc tą postanowiłam zamówić. Zwracając uwagę na to, że potrzebuję tylko dla siebie lampy, postanowiłam zamówić po prostu z Allegro. I działa. I w sumie to by było na tyle. Jeszcze raz się żegnam. Pa, pa!